Cześć, cześć, to Stray dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem. Witam was w kolejnym odcinku z Don't Starve Together. Zaczęło się już lato, więc muszę wszystko szybko przenieść i tak dalej. Jeszcze zobaczę, czy mogę zrobić strażaka na szybko. Strażak. Lód mam. Daj. I lód. To też mogę wziąć i to. A, nie mam tego. Co jeszcze mogę zrobić? Gorąco jest. Jak się tranzystor robiło? Tranzystor, tranzystor. Złoto i te kamienie. Okej, mam złoto. Gdzieś tutaj miałem te kamienie. Chester? Nie? Trudno. Okej, lepiej po prostu stąd pójdę na chwilę obecną. Na... Gdzie to jest? Na pustynię. Bo jakby... Kiedy grałem, było lato, po raz pierwszy miałem lato. To było tak, że jakby poszedłem do podziemi i tylko tyle robiłem. Siedziałem w podziemiach i próbowałem przeżyć. Więc to jest pierwsze takie prawdziwe lato, jakie mam. Nie zdążyłem większości rzeczy wziąć, ale najwyżej będę się wracał. A, tutaj jest... Laski są. Nie mogę skoczyć z powrotem? Co ja mam zrobić, żeby się tego pozbyć? To na oazie będzie lepiej? Okej, jest lepiej, o wiele lepiej. Okej. Jakoś się da radę przetrwać, I guess. Okej. Jak się robi to? Aj. Zapomniałem o tym. Światło, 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 światło. E, pochodnia do ręki. Okej. Zobaczymy, co się wyłowi. Jeszcze nigdy nie łowiłem w tej grze. Ryba.
To też mogę gotować? Nie. To teraz zjem. Żeby się odrobinę wyleczyć. Teraz tylko co ja mógłbym niby zrobić tutaj? Żeby to lepiej było przetrwać. Łatwiej, albo cokolwiek. Jak się robiło tego gogle na przykład? Aha. Potrzebuję do tego skóry świni. Jestem kompletnie nieprzygotowany. <laughs> Okej, już się stwory chcą się ze mną bić, czy jeszcze nie? Cienko to widzę. Z tego co widzę. Poszukam tego stwora jakiegoś, który powoduje to, co się dzieje. Albo jakiegoś przejścia. To chyba był wormhole wyżej. Tak, jest wormhole. A potem się tutaj będę mógł wrócić. Będę mógł sobie zrobić te gogle. Okej. To jest ten boss? A nie mogę się bić? Nie mogę. Będę musiał sprawdzić, kiedy ten... Kiedy będę miał te gogle. No, jak się noc robi. O nie, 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 nie. Nie. Proszę nie. Au. Lagi. Daj mi to, żeby się nie marnowało.
Okej, to nie było fair. Te cieniostwory, kurczę, są ciężkie. Pewnie będę musiał z nimi dużo walczyć, bo lato. O, z tego kamienia są ten. To mi się przyda. Muszę tylko znaleźć więcej takich bardzo zwykłych kamieni. Jest. Ja będę musiał ten lód zjeść, bo mi się zaraz roztopi. Leczenie może jeszcze trochę. Okej. jedenaście dni lata jeszcze zostało, o mój Boże. Jak ja to przeżyję, to nie wiem, ale jakoś dzięki wam się uda. Skończymy tą serię i zaczniemy Intravenous. Okej, to po prostu trawa tutaj się podpaliła. Normalna rzecz. Lato sprawia, że ludzie szaleją. Co to jest? Zostawię to w spokoju. Tam jest jakieś mięso do. A ja nie mam za bardzo co jeść. Au. Okej, mogę ich tak po prostu one-hitować tutaj. A, no to się podpaliło. Szkoda. Nie będzie mięsa dla mnie.
Też za bardzo nie ma. Więc użyję tego wormhole'a, żeby znaleźć jakąś świńską skórę. Gdzie jest na mapie? Tam jest wormhole. Okej, królowe pająków tu dalej są z jakiegoś powodu. Ale ja stąd uciekam po prostu. Czemu te drzewa kamienieją, to nie wiem. A, jeszcze tutaj drewno jest sporo po Deerclopsie. Przynajmniej kwiatki nie skamieniały. A przyda mi się do Sanity bardzo. Trzeba zbierać wszystko, co się kurczy da. Nie wiem, czy nie mogę takiego skamieniałego drzewa wykopać, ale nie jestem pewien. Szukam jakiegoś domku świń. Powinien tu być jakiś domek świń. U. Dzięki. Jest domek świń. Nawet kilka. Na razie tutaj przeczekam tą noc. Okej, Nightmare Creature się pojawił, to niedobrze. E, za chwilę powinien być dzień. Okej, królowa pająków to jest kolejna, która się biła z Deerclopsem, którą uratowałem. Um, lag. Okej. Cieniostwór. Fuck, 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 fuck. Au. Co jest? A, to jest to, że po prostu się nie tepnął z jakiegoś powodu. Okej, dzięki świnia. Bardzo mi to się przydało. Dobra, ale muszę zniszczyć twój... A, kurczę, cieniostwór. Terrorpig.
Dużo pęków tu jest. Niedobrze, niedobrze. Okej. Ciężko było uniknąć, ale mi się udało. Okej, kolejny nadchodzi. Niedobrze. Au. Nie, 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 klawisze mi się popsuły. Czekaj, co ja tutaj planowałem zrobić? Google, Google. Okej. I muszę wrócić do maszyny. I tak już się za chwilę popsuje. Ech, znowu on. Berger jakiś? Kolejne drzewa kamienieją po prostu. E! To jest, to jest, to jest, to jest. Co to było? No, poważnie, kolejny? No jeszcze, kurczę, kolejny. Po co? Dlaczego? O, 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 kwiatki, kwiatki, kwiatki.
Nie wiem, co się tam temu stało, ale okej. Chyba mi wzrosło sanity. To dobrze. Chodź tu, proszę. Chcę się zjeść. Mało leczy, ale przynajmniej trochę leczy. To bym sobie ją upolował. Tylko jak? Nie mam żadnej broni daleko, chyba tak nie mogę. Ręką może? Gardening sword? Nie wiem. Okej, za chwilę się zacznie następny dzień, to dobrze. Ja będę musiał najwyżej zostawić w spokoju, I guess. O, tutaj wysłałem już krzaczki z jedzeniem, to niedobrze. Więc coś zjadł. Motyl. Jest lepiej niż gorzej. To jest druga mandragora jakaś. Ale ja chyba też nie jestem w stanie. Chyba mandragorę można tym mieczem. Co się robi z tej włóczni, którą mam, ale nie jestem pewien. Marchewka. Już chyba jest okej. Więc teraz ten pójdę sobie z powrotem na pustynię. Może pozbędę się An- Antilona albo Onchi, nie wiem, to chyba żeńska postać. Mogę też tam pójść do podziemi i tam spróbować przeżyć, ale chyba łatwiej by było tutaj i ciekawiej. Mam zamiar pokonać tamtego bossa, a przynajmniej spróbować. Mimo bardzo słabych przedmiotów, jakie mam. Teraz tylko dojść na drodze. dziewięć dni na to zostały. Gogle. Okej. Na razie to położę. To też położę. To położę. No i miałem sobie zrobić to ognisko. Lepsze. Bo takie, które mnie będzie ochładzać.
Sio, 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 sio. Nie. No trudno. Okej. Okej. Aha, to są złe gogle. Bo mógłbym z nich zrobić lepsze gogle, tylko nie mam schematu. Więc chyba będę musiał po prostu przeżyć. Złowię sobie jakąś rybkę. Kto nie lubi łowić? Coś dostałem? Nie. O! A, to jest y, Cult of the Lamb. Fajnie. Będę sobie to teraz nosił, może mi przyniesie szczęście. Zobaczymy, co jeszcze wyłowię. Ryba. A, potrzebuję tylko ognia, żeby coś usmażyć. Mógłbym chyba nawet surowo zjeść? Nie wiem. Czy to by coś zmieniło? Lepiej dmuchać na zimno. I co teraz dostałem? Kulki? No kurczę. Ciepło dość. Okej, kolejny worek. Teraz sobie to. Dodam paliwo. Żeby mi zimniej trochę było. I kolejną rzecz będę łowić. Okej. Korek też dla króla świń też. To. Guziki to też dla króla świń. Jak skończy się lato, to kurczę jakoś się z wydostanę. Nie wiem jak, ale jakoś. I zacznę intravenous. Riba. Chyba zjem wodę z taką długo. A. Okej. Przycisk morderstwa.
Chyba na tym dniu zakończę teraz. Bo i tak nikogo nie interesuje, jak łowię rybki. Moja wędka... Nie! Jak się robi wędkę w ogóle? O, musiałbym do pajączków iść. Poczekamy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale przynajmniej ten odcinek nie jest aż taki zły, jak to, co próbowałem zrobić ostatnio. Więc to tyle dobrze. Dziękuję wam za uwagę, że oglądaliście, nawet jeśli nieciekawe. Do zobaczenia w następnym.